W dzisiejszym odcinku wraz z Manojkiem postanowiłem rozstrzygnąć raz na zawsze, kto jest prawdziwym królem Skybase. Nie zamierzam jednak ułatwiać zadania Manojkowi, ponieważ postawię go w prawdziwym ogniu pytań i wyzwań podczas naszej wspólnej rozgrywki. Moi drodzy, już teraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych takich odcinków, a ja serdecznie zapraszam was do piątego odcinka serii Fortstory. Serii, która powstała również ze względu na rozpoczęcie nowego chapteru Fortnite, który został przepełniony absolutnymi nowościami, takimi jak nowa mapa, nowe przedmioty oraz dodatki, którymi możemy te przedmioty modyfikować. A między innymi o tym, jak ocenia go Manoyek, dowiecie się w dzisiejszym odcinku, czyli piątym odcinku serii Fortstory, która powstała we współpracy z marką Epic Games. Dobra, lecimy w takim razie, kto pierwszy zbierze matsy, wygrywa challenge, a ja oczywiście Manojka będę rozpraszał skojarzeniami. Czy ty masz już jakąś strategię przygotowaną?
Totalnie nie mam pojęcia. Czekaj, ale wszystkie macy?
No wszystkie matsy, a jak, co ty? Jakie byś chciał matsy? Tylko drewno chciałbyś zbierać?
No, na puszczę poleciał i tyle.
Słuchaj, ja nie robię Skybase'a z amatorem kepciem, tylko z profesjonalistą, tak?
No, ale ja robię z amatorem.
Dzisiaj oczywiście temat Skybase'u sobie poruszymy. Jak tutaj drama się nie wywiąże, to będzie cud jakiś delikatny. Czy ty już wylądowałeś?
Ja? Jeszcze nie, ale muszę przyznać, że ostatnio sprawdzałem, to pierwszy wrzucił Skybase na kanał.
I kto wrzucił?
No oczywiście, że ja.
No ale dobra, to...
A wy coś gadacie, że to wy jesteście jakieś króle Skybase'u, że Manoyek kradnie Skybase'y, no to już śmieszne, to śmieszne.
<laughs> Nie, to pewnie był jakiś Skybase typu, wiecie, on nawet na Sky Limit nie wszedł, nazwał to Skybase'em. Ja, ja prześledzę ten materiał, ja sprawdzę.
<laughs> Ta, ta, ta. Ta, ta, ta.
<laughs> Dobra, wylądowałeś już czy nie?
Wylądowałem, wylądowałem, już stary, już mam, już mam sześćset drewna i dziewięćset kamienia, a co?
Z a zbierasz już matsy? Dobra, fejury tu wali na starcie, żeby sprowokować. I słuchaj, Manoyek, zagramy w skojarzenia oczywiście.
O kurczaki, ja słaby w to jestem.
Nie, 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 słuchaj.
Mało że jestem dobry, ale dobra, to lećmy, lećmy.
<laughs> Słuchaj, ja mówię hasło, a ty mówisz pierwsze, co ci przychodzi do głowy. O G Season.
No, no, no. Miłość.
Okej, mocno. E, ulubiona miejscówka.
No. Yy, stary, fabryczki koło wyrwy.
No. Fabryczki ko... A, dobra, okej.
No, no, no.
Najlepszy event Fortnite.
Walka misia z robotem.
Dobra, to się jeszcze nie...
Nie, nie było takiej walki, <laughs> ale wiesz, o co chodzi.
<laughs> Nie no, była, była, wiem o co chodzi.
No misia z potworem, no.
Robocik, ta, tak, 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 tak. Eee, Skybase.
Manoyek.
No, be beka, beka, beka totalna.
<laughs>
Kepcio. No.
Miłość!
<laughs> Dobra, nice try.
To właśnie to pomyślałem, nie bez skamu, nie skamuję, nie skamuję.
<laughs> Lama.
Kepcio!
Okej.
Biją, biją, biją!
Co biją? No nie gin, proszę, uciekaj.
Nie, biją! Oj, ucie... Nie, uciekłem.
No to szybka powtóreczka w takim razie.
A nie możemy tego zrobić na customie, żeby ludzi nie było?
Skybase na customie mówisz?
<laughs> Ciekawe, czy w to samo miejsce nie poleciliśmy.
Poleciałeś na biom zimowy?
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, już trzy małe potki znalazłem, więc już wygrywam.
Aha, wiesz, że my na potki nie gramy?
Aha, okej.
Po krótkiej przerwie technicznej mamy jak następne skojarzenia. sto osób na...
Okay.
Wojtek Ekstra.
Wo- Wojtek, to jest jakiś stały bywalec, czy co?
To taki widz, co najwięcej razy chyba do dziś dzień wygrał, wiesz?
Okej, dobra, dobra.
No, no, no.
Chodzi oczywiście o serię Manojka na kanale, którą możemy już od dłuższego czasu podziwiać u niego.
No, już trochę jest.
Dobra, następne skojarzenie Jacob.
Przyjaciel.
Aha, co tak, co tak miło?
Albo menda. <laughs>
<laughs> No właśnie, już się zdziwiłem.
Zależy w jaki dzień, zależy w jaki dzień.
<laughs> Dobra, pros.
Tu na pierwszy na myśl mi przeszedł, chyba przez ciebie.
Dobra, ty, no to niezłe skojarzenie według mnie.
No. No.
Tilted Towers.
sto widzów na.
Dobra, skojarzenie chyba ostatnie, Smarty.
Uff, szkoda gadać w ogóle.
Ale co to znaczy w ogóle?
Zawsze jak cię opisuję komuś, jak ktoś mnie pyta o ciebie, to mówię, że bardzo inteligentny gość.
No i dziękuję bardzo. No dobra, powiedz mi, jaki masz etap zbierania maców, nie? Bo ja zaraz kończę jakby co.
No stary, powiem ci tak, mam pięćset metalu.
Co?
<laughs> Będziesz miał sporawe ze mną problemy, bo zaraz będę miał też pięćset drewna i brakuje jeszcze dwieście kamienia.
Nie, nie gadaj. Nie gadaj nawet mi tak. Nie, no ja nie znajdę.
Gadam, gadam. Nie no, ja poleciałem na jakąś totalnie O P miejscówkę, ci powiem, tu mam wszystko.
I to ja, ja nawet, ja nawet nie będę próbował.
Czyli co, pierwszy tysiaczek leci do mnie, tak?
Ta, tak, tak, tysiaczek, tysiaczek. No zgłoś się do Jacoba po wygraną.
Okej, dobra, mam wszystko, gotowe.
No i wygrał w zbieraniu maców. Niech mu będzie, niech mu będzie.
Ale powiedz mi tak, czy ja też muszę coś zebrać, bo ja nic nie zebrałem takiego do życia.
Ty, no stary, no będziemy robić skybase, więc jakbyś coś zebrał.
A, okej. No to jak ja zejdę z tego Skybase'u?
No właśnie, i tu jest ten big brain, tu jest ten big brain, bo ja już sobie taki itemek przygotowałem.
Mhm, to wcale nie zależy, nie zależy od R N G, czy się wypadnie.
Może...
Ale gratuluję, no super, to przemyślałeś, jestem naprawdę w szoku.
Dobra, no jak słuchaj, zanim na skybase wejdziemy, chciałem cię zapytać, ponieważ zaczęliśmy nowy sezon, czy jest coś, za czym tęsknisz z O G sezonu?
Tak. Kepcio powiedział, że nie za niczym, bo super jest nowy, ale ja no strasznie jakoś tak sentymentalnie podszedłem do tego sezonu, wiesz?
Aha.
Wszystko kochałem, co ten sezon miał w sobie i nadal kocham. Ja to bym mógł w tej grze, żeby O G sezon był na całe życie, ja bym się najlepiej bawił, bo ja już jestem takim dziadkiem, ja nie lubię za bardzo takich jakichś zmian za często, no po prostu świetnie, ja bym chciał wszystko za- zachować z tamtych czasów.
Czyli nie było jakiegoś konkretnego elementu, za którym wyjątkowo tęsknisz?
No nie, no to chyba Fortnite O G moim zdaniem to, wiesz, nie tworzył Fortnite O G jeden element, tylko taka całość. Dużo bardzo rzeczy się na to złożyło i wiesz, jakby przywrócili tylko mapę, ale z nowymi jakimiś movementami, nowymi itemami, to nie byłoby to samo, więc to całość się składała na ten, na ten O G sezon i wszystko musiało być, żeby to było tak jak było. I, i tak było. I ja się super bawiłem i nie chciałbym, yy, znaczy <laughs> właśnie chciałbym, żeby wróciło, ale to nie znaczy, że nowy rozdział jest słaby. Im więcej gram, tym się czuję źle. W pierwszy dzień miałem taką lekką smutawkę, że odeszło to, ale, ale na pewno będzie lepiej.
No dobra, właśnie, bo wspomniałeś też już o nowym rozdziale i jaka ocenka aktualna, bo już jesteśmy po paru dniach grania, można powiedzieć. No i jaka ocenka tego sezonu?
No zaczynałem z takiego pięć na dziesięć mocnego.
Mhm.
A teraz takie siedem na dziesięć. Ja tak mówiłem, że no tak, tak, no bo to wiadomo, wszyscy mówili, że największym problemem jest movement, a ja wiedziałem, że to wystarczy chwilę pograć i się już przyzwyczaimy i ja już teraz na przykład takiego dużego uwagi na to nie zwracam jak na samym początku, nie?
Okej, czyli ta ocena wzrasta.
I fajnie się bawię, no jak zawsze, no. Czy ty padasz?
Nie, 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 nie. Manojku, słuchaj, mam pytanie o twoją pierwszą grę w Fortnite. Czy ty ją pamiętasz?
To ciężkie pytanie zadajesz, bardzo ci powiem.
Oczywiście, że a co myślisz, że będzie łatwo?
Kurczę, no takiej pierwszej, pierwszej to chyba nie pamiętam. Pamiętam, z kim grałem, z moją ekipą G T A-ową ukochaną, Matyniem, Flotarem i Furmanem.
Aha.
I pamiętam swój pierwszy odcinek, to na pewno, nawet z tego odcinka taka przeróbka muzyczna została zrobiona, piosenka.
Przeróbka muzyczna?
No tak, to były takie czasy YouTube'a, gdzie jeszcze widzowie, moi kochani, robili remiksy tak zwane.
Dobra, idzie to gdzieś znaleźć?
Yy, tak, tak, tak. Mamy, dawać radę sobie tak, dobra, jest pierwszy, co jest grane, trafiłem. I potem właśnie solo nagrałem odcinek z takich pierwszych relacji, reakcji i tam się cieszyłem, że trafiłem raz ze snajperki, ale no szło mi podobnie jak w tych czasach, czyli tak mniej więcej padałem jako siedemdziesiąty od bota, więc dużo się nie zmieniło.
Dużo się zmieniło, dobra. Roger that, stary, ja próbowałem wejść na skybase i ja zaraz dedam i muszę z tego Skybase'a zejść, bo mnie strefa dogania, bo nie idzie biec, jak się buduje.
A, a to jakiś będzie challenge, czy, czy ile czasu, czy kto dłużej przeżyje?
Po prostu, po prostu zobaczymy, kto dłużej, bo jesteśmy w tym samym lobby.
Okej, widzowie ocenią. Ocenią.
Ta, widzowie ocenią, kto zrobił lepszy po prostu, o i tyle, no. W takim razie, zanim wejdziemy na skybase, mam dla ciebie, żeby ci troszeczkę utrudnić, żeby ci, żeby nie było za łatwo.
Jezu, w takim ogniu pytań się czuję, ja nie jestem dobry w takie rzeczy.
Ba, tak ma być, tak ma być właśnie, słuchaj, ma być presja, presja czasu, presja ekranu, tak?
No.
Słuchaj, wysyłam ci pierwszy set emotek i ty masz y, odgadnąć, co w tych emotkach się znajduje.
Mm.
Podpowiem ci tylko tyle, że ma to związek z pewnym eventem.
Winterfest, Winterfest.
Dobra, no i to jest profesjonalista.
No nie, no trochę nakreśliłeś, trochę pomogłeś, ale nie no, wiedziałem, że jakiś Mikołajek, coś ten, ten, to tak się spodziewałem, że coś zimowego.
Okej, dobra, to spróbujemy teraz bez pomocy. Myślę, że z tym nie powinieneś mieć problemu, no ale zobaczymy.
Fioletowy Skull Trooper, fioletowy Skull Trooper.
Łatwiutko.
Widzę go przed sobą, widzowie też.
Trzeci secik emotek dla ciebie wylądował właśnie.
Bus bojowy.
Ty.
<laughs> Czekaj.
Mogłem coś trudniejszego wymyślić, nie? Ale po ostatnim starciu to już.
A, to już, tak?
To już po ostatnim starciu z Kepciem nie chciałem przesadzić.
Okej, okej. Ale nie no, Kepcio mi wysyłał te emotki i muszę przyznać, że ja też niektórymi miałem problem.
A, okej, dobra, czyli tamte były trudniejsze.
Tak, chyba że dzisiaj jestem w jakiejś światowej formie. Jak to działa?
Stary, zaczynam wchodzić na skybase.
No ja też.
Aha!
Tylko ta wyspa latająca mnie trochę martwi.
No, mnie też trochę martwi, mnie też trochę martwi. O kurde, ja pierdzielę.
<laughs> Ty, ale ja taki amatorski trochę skybase szeroki robię.
No, ja powiem tak, wejdę na Sky Limit, ale co będzie dalej, to nie mam pojęcia, nie? Ty, ale ja cię nie widzę, to jest najgorsze.
Ja ciebie też, no. Chyba jesteśmy na dwóch stronach.
Tak, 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 tak. Błagam, nie kolapsujcie mnie teraz.
Kurde, tak się niefortunnie... Chcesz się zdradzić, gdzie jesteś, czy nie?
Stary, no ja jestem... Przy rzece jestem, przy rzece, yy, przy rzece, tak.
Ty, jak ja stąd spadnę, to do wody wpadnę. To mam jednak jak zejść.
No to beka.
Znaczy, płyną jagody, ale nie testowałem, czy to ten.
A! Nie, nie!
O nie, bo ta strefa jest jakaś.
Ja pierdzielę. Zagadał mnie, menda mnie zagadała.
<laughs> I to jest właśnie ten <laughs> profesor Skybase'u.
Zagadał.
Dobra, jestem na maksie, tylko mam taki problem. Biega się wolno, jak się buduje. Ja nie wiem, czy dobiegnę do tej strefy.
Nie, ja nie dobiegnę, ja chyba spadłem ze Skybase'a już.
Ty, no ja też nie dobiegnę. Dobra, muszę...
No jak?
Schodzę ze Skybase'a. Skybase'a.
Schodzisz?
No tak, no bo tak się wolno teraz biega i buduje, że ta strefa mnie wyprzedziła.
Nie, nie, ja nie przeżyję, ja nie przeżyję, ja nie przeżyję, ona bije po dwa, ja nie przeżyję, ja tam nie dobiegnę z tym budowaniem. Ale ratuję się impulsem, może się uda. dziesięć H P, dziesięć H P. Dobra, zszedłem, musiałem zejść niestety. E, amatorkę odwaliliśmy.
Nie, no amatorka, amatorka, straszna z twojej strony, wiesz? Jak daleko jest ta strefa ode mnie?
Jaka strefa? O kurde, jak ode mnie też daleko.
No?
W takim razie jesteś blisko mnie.
Jestem nad podsiadłościami.
Okej, okej. Manojku, słuchaj, żeby nie było za łatwo. Następne pytanko leci do ciebie. Czy jest jakiś konkretny moment, który zainspirował cię do tworzenia treści Fortnite?
Ty, Smarty!
Co?
No, po prostu ja byłem takim fanem, że pomyślałem sobie, Jezu, jak on dobrze robi Skybase'y. No i wtedy właśnie zacząłem nagrywać na YouTubie.
Nie no, już teraz to już, już prze, prze, trochę cię, trochę cię poniosło, kolego, w tym momencie.
Ja kiedyś byłem takim kanałem bardzo mocno multigamingowym, we wszystko się grało w, za moich czasów YouTube'a.
Aha.
No i ja śledziłem zagranicznego YouTube'a mocno, tam właśnie sobie takiego multigamingowego i oni w pewnym momencie zaczęli wszyscy właśnie nagrywać Fortnite. W Polsce to tylko nagrywali ludzie, którzy mieli dealki, z ty, wtedy to była taka akcja promocyjna pierwsza.
No tak.
Mimo że praktycznie nikt nie nagrywał Fortnite już potem, po tej akcji, to ja nagrywałem, bo czułem, że to skoro za granicą to tak się fajnie przyjęło i sprawuje, to w Polsce, no co to za różnica, to też się pewnie kiedyś tak zacznie sprawować.
Przysięgam, wydetonowałbym snajperki z tej gierki, wydetonowałbym.
No i zacząłem. A co, ty padłeś?
No padłem. A ten na skybase wchodzi.
Aha, ja nadal sobie.
Beka.
<laughs> Ja jestem na Skybase, a ty co tam?
No dobra, czyli konkretnego momentu e, nie było, ale można powiedzieć, że faktycznie e, gdzieś tam...
Znaczy, no, no był, no tak jak mówię, wtedy właśnie jakoś miałem taki dar, jak to Kepcio zawsze mówił, że ja mam dar do odnajdywania gierek i czy Clash Royale szybko znalazłem, czy Brawl Stars, czy, yy, czy właśnie te gierki, ja byłem jednym z pierwszych, którzy zaczynali grać. Jak patrzyłem w tamtych czasach jeszcze na gierki tak mocno, nie czy one są jakieś super zbudowane, tylko czy one są po prostu YouTube'owe, nie? Czy one fajnie mogą pod YouTube działać.
Okej.
No i Fortnite zdecydowanie był taką gierką od samego początku.
Tutaj Manojkowi muszę przyznać rację, że faktycznie nosa do takich YouTube'owych gierek absolutnie ma.
Nie wiem, czy mam nadal, bo Fortnite to tak zmiótł wszystkie inne gry, że na YouTubie to w nic innego się nie gra od x lat. No ale no nie narzekam, nie narzekam, bo tworzę Fortnite. Tylko jakby wujku Epic Games, gdybyś mógł naprawić to wbieganie, bo teraz nie da się Skybase'ów robić.
No ale to akurat racja. Uciekanie przed strefą i robienie skybase'ów w tym chapterze jest dramatyczne.
No i no nie ma szans, ja już nie ucieknę.
Jest po prostu dramatyczne.
No.
Dobra, Manoyek, słuchaj. W takim razie, bo widzę, że zaraz wygrywasz gierkę na Skybase'ie yy, i chyba wyjątkowo, wyjątkowo w tym odcinku będę ci musiał oddać...
Czemu nie mogę?
O, ładnie ci poszło.
A, bo ktoś mnie skolapsował. No scope!
O! Co zrobił?
Ty, może jednak ten odcinek do ciebie na kanał wrzucimy.
Jak widzicie, nie tylko jestem Skybaserem, ale trickshoterem też jestem najlepszym.
<laughs> Nie no, to był paid actor, ale no musiał być, to było ustawione wszystko. Przysięgam, to była sytuacja jeden na milion.
<laughs> Też tak myślę, no.
Ej, no jestem w szoku troszeczkę.
No takie rzeczy się codziennie u mnie dzieją, no co będę się chwalił.
Dobra, słuchaj, Manoyek, króla Skybase'u w tym odcinku wyjątkowo, tylko i wyłącznie ja ten odcinek ci oddaję, bo faktycznie poszło ci lepiej, ale muszę cię zapytać jeszcze o to, czy masz jakiś projekt związany z YouTube'em, z życiem ogólnym, z którego jesteś szczególnie dumny.
Mhm. Mm. Kurczę, no takie filozoficzne już to pytanie by powiedział człowiek.
Inspirujące troszeczkę.
Ciężko też odpowiedzieć, bo z jednej strony jak sobie pomyślę, że z czegoś jestem jakoś mega dumny, to potem sobie myślę, nie no Manojku, że nie powinienem tak o sobie myśleć, że jestem dumny, ale z drugiej strony no coś tam jednak na tym YouTubie porobiłem. Projekty, z których myślę, że byłbym dumny, ale przez kogoś nie wyszły, to na przykład jakieś trzy lata temu albo cztery proponowałem Kepciowi i Smartiemu, żebyśmy zamieszkali razem w domu, ale Smarty nie chciał na przykład.
Chciałem tylko powiedzieć tak, to była propozycja skierowana do Kepcia, której mi nie, nie przekazał mi.
No mogło tak być, no bo gadałem z tym Skepciem, ale no jakby zawsze was dwójkę w to wszystko wliczałem. A tak to jestem dumny, no właśnie z tego trochę też, że jakoś mi się często udawało z tymi gierkami gdzieś i to, że chłopaczków moich poznałem pierwszą ekipę, no gdyby nie oni tutaj by mnie nie było.
Mhm.
No ale wydaje mi się, że jest dużo projektów, które nie doszły do skutku, a mogłyby bardzo fajnie wyjść, ale jesteśmy jeszcze młodzi i jeszcze dużo na pewno osiągniemy.
Właśnie. To chciałem powiedzieć, że jeszcze nic straconego, może kiedyś coś takiego się pojawi. Może kiedyś w takim wspólnym domu zamieszkamy faktycznie.
No, może kiedyś zamieszkamy. Zostawicie dużo łapek w górę i wrzucicie dużo kodów Smarty.
<laughs>
No może <laughs> tak będzie, no.
Manojku, bardzo dziękuję ci za rozmowę, bardzo dziękuję ci e, za gierkę. Mam nadzieję, że się tobie podobało i mam nadzieję, widzowie, że wam się również podobało.
Super było.
Wpadajcie koniecznie do Manojka, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie. No i co, żegnamy się.
Dziękuję pięknie. Pozdrawiam.
Na razie, cześć.